Nie zapominam o waszych propozycjach do materiałów, nawet jeśli pojawiały się dawno temu. Czas na kolejną gwiazdę w cyklu legendarnych ciekawostek. W dwudziestym piątym odcinku bohaterem był Alessandro Del Piero, a dziś pora na jego najskuteczniejszego partnera za czasów gry w Juventusie, Davida Trezeguet. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie na kanale Learn Football. Siódmy najlepszy strzelec w historii reprezentacji Francji, były mistrz świata i Europy i solenizant sprzed trzech dni. Jest bohaterem dzisiejszego odcinka. A wy możecie zostać moimi bohaterami, jeśli zostawicie łapki w górę pod odcinkiem, zasubskrybujecie kanał i zostawicie po sobie pamiątkę w postaci komentarza. A ja zapraszam na materiał. David Trezeguet to były napastnik urodzony piętnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, mierzący sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu. Największymi sukcesami tego gracza było Mistrzostwo Świata w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, Mistrzostwo Europy dwa lata później, drugie miejsce na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące szóstym, a także dwa Mistrzostwa Włoch w barwach Juventusu i dwa Mistrzostwa Francji z A S Monaco. Karierę seniorską rozpoczynał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w barwach Platense. Po rozegraniu pięciu meczów trafił do A S Monaco w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Tam grał do dwutysięcznego roku, kiedy to za sporą sumę przeniósł się do Juventusu. Z niego zdecydowanie Trezeguet najbardziej jest znany, grał tam w końcu dziesięć lat. Później były jeszcze Hercules, Baniyas, River Plate, Newell's Old Boys oraz indyjskie Pune City. W reprezentacji Francji grał w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące osiem i w siedemdziesięciu jeden meczach strzelił trzydzieści dziewięć bramek. A teraz ciekawostki. Przeglądając karierę Trezeguet może zaskoczyć niektórych, że Francuz swoją karierę rozpoczynał w Argentynie. Jego ojciec, Jorge, jest Argentyńczykiem. David przyszedł na świat w czasie, gdy jego ojciec, piłkarz, występował we francuskim Rouen. A gdy młody Trezeguet miał dwa lata, wrócili do kraju jego ojca, by tam kontynuował karierę.
dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w wieku szesnastu lat, siedmiu miesięcy i dwudziestu ośmiu dni zadebiutował w seniorskiej piłce w barwach Platense. Po zaledwie pięciu meczach ligowych przeniósł się do kraju, w którym się urodził, by zasilić barwy Monaco. Mogło jednak stać się inaczej. Zanim podpisano kontrakt z Monaco, zawodnik był już dogadany z Paris Saint-Germain, jednak w tym przypadku nie dogadały się kluby. Co może okazać się zabawne, w momencie gdy Trezeguet podpisywał kontrakt z Monaco, pomimo urodzenia się we Francji, nie znał w ogóle języka francuskiego. Teoretycznie David Trezeguet był zawodnikiem, który mógł występować zarówno w reprezentacji Francji, jak i Argentyny, z której pochodzili jego rodzice. Dlaczego zdecydował się na Francję? Jak sam stwierdził, w tamtym czasie nie zezwolono mu na dwa paszporty i musiał zdecydować się na jeden. Wybrał francuski i niedługo potem stał się regularnym zawodnikiem kadr Les Bleus w kilku grupach wiekowych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku David Trezeguet pobił do dziś aktualny rekord Ligi Mistrzów, strzelając bramkę w ćwierćfinale z Manchesterem United. Piłka wpadła do bramki z odnotowaną prędkością sto pięćdziesiąt siedem przecinek trzy kilometra na godzinę. Jest zdecydowanie największym bohaterem piłkarskich mistrzostw Europy z dwutysięcznego roku z Belgii i Holandii. Gdy po dziewięćdziesięciu minutach w finałowym spotkaniu Francji z Włochami widniał remis jeden do jednego, dogrywka w tamtych czasach przewidywała grę do tak zwanej złotej bramki, czyli pierwsza drużyna, która strzelała, zdobywała tytuł. Zdobywcą zwycięskiej bramki wówczas w sto trzeciej minucie meczu został właśnie Trezeguet. Pomimo wielkiej klasy i wielu zdobytych bramek, Trezeguet wydawać by się mogło nigdy nie był aż tak doceniany w świecie. W plebiscycie Złotej Piłki tylko dwukrotnie udało mu się zdobyć jakiekolwiek punkty. W sumie otrzymał ich ledwie jedenaście w latach dwa tysiące oraz dwa tysiące jeden. Jednak rzecz jasna nigdy nie znalazł się w pierwszej dziesiątce rankingu. Pomimo że David Trezeguet aż jedenastokrotnie w trakcie swojej kariery strzelał powyżej dziesięciu bramek w sezonie ligowym, tylko raz udało mu się zostać królem strzelców. Było to w sezonie dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa w barwach Juventusu, gdy strzelił dwadzieścia cztery bramki w mistrzowskim sezonie. W styczniu dwa tysiące drugiego roku David Trezeguet miał wypadek samochodowy razem z trzema kolegami z Juventusu, Gianlucą Zambrottą, Markiem Iuliano oraz Enzo Marescą. Na szczęście żadnemu z piłkarzy nic się wówczas nie stało.
David Trezeguet w paru najważniejszych momentach w karierze miał ogromnego pecha do rzutów karnych. W finale Ligi Mistrzów dwa tysiące trzecim był jednym z zawodników Juventusu, którzy przestrzelili rzuty karne w konkursie jedenastek, przez co stara dama przegrała. W życiu Trezeguet była to najbliższa szansa piłkarza na sięgnięcie po to trofeum. W finale Mistrzostw Świata dwa tysiące szóstego natomiast Trezeguet jako jedyny nie strzelił rzutu karnego, a Francja przegrała z Włochami i musiała pocieszyć się tytułem wicemistrza. dziesięć razy w ciągu swojej kariery strzelał hat-tricki. Sześć razy było to w barwach Juventusu. Co ciekawe, tylko jeden mecz w całej karierze Trezeguet, w którym strzelił dwie lub więcej bramek, nie zakończył się zwycięstwem jego zespołu w rozgrywkach ligowych. Było to spotkanie Serie A dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące czwartego roku, gdy Juventus zremisował na wyjeździe trzy do trzech z Empoli. Wszystkie trzy bramki strzelił Trezeguet. Trezeguet był jednym z wielu legendarnych francuskich piłkarzy, którzy zakończyli kariery reprezentacyjne za panowania selekcjonera Raymonda Domenecha. Po tym, jak dla napastnika nie znalazło się miejsce podczas Euro dwa tysiące ósmego, jawnie twierdził on, że Domenech był głównym powodem jego rezygnacji. Kontrowersyjny trener potrafił zrazić również do siebie takie legendy jak Nicolas Anelka, Patrice Evra, Ludovic Giuly, Eric Abidal, Franck Ribéry czy Jérémy Toulalan. Trezeguet ze stu siedemdziesięcioma jeden bramkami jest najskuteczniejszym zawodnikiem w historii Juventusu spośród piłkarzy spoza Włoch. Z obecnie grających w klubie zawodników nie ma ani jednego nawet w pierwszej dwudziestce tego rankingu. Przez lata w Juventusie dominowała czwórka ofensywnych zawodników: Trezeguet, Del Piero, Nedved oraz Camoranesi. Gdyby spojrzeć na statystyki, aż pięćdziesiąt cztery bramki dzisiejszy bohater odcinka zdobył po asystach pozostałej trójki. Sam asystował im dwadzieścia razy. W dwa tysiące dziesiątym roku w wieku trzydziestu trzech lat dokonał dość zaskakującego wyboru i po zerwaniu kontraktu z Juventusem podpisał kontrakt z beniaminkiem hiszpańskiej La Liga Herculesem Alicante. Pomimo zdobycia przez niego dwunastu bramek i triumfie w debiucie dwa do zera nad Barceloną, klub spadł z ligi, a Francuz opuścił go po sezonie. Ten transfer był jednak bardzo sentymentalny, gdyż Alicante to miasto, z którego pochodziła jego była żona.
Tego typu sytuacje nie zdarzają się często. W meczu siódmej kolejki La Liga w dwa tysiące dziesiątym roku Hercules Davida Trezeguet zremisował dwa do dwóch z Villarrealem. Francuz strzelił bramkę w czterdziestej minucie, a już cztery minuty później musiał opuścić boisko z powodu czerwonej kartki. W zespole Villarrealu bramkę w drugiej połowie zdobył Borja Valero, który później również z czerwoną kartką zszedł z boiska. U A E Pro League, czyli pierwsza liga w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, to jedyne rozgrywki, w których Trezeguet nigdy nie zdobył bramki spośród wszystkich rozgrywek, w których wystąpił. Było to spowodowane ciężką kontuzją, której nabawił się już w trzecim meczu w barwach Baniyas, po której zdecydowano się na wcześniejsze zakończenie współpracy. Jego ulubionym momentem w karierze była gra dla argentyńskiego River Plate, któremu kibicował od dziecka. Pomimo pierwszego w historii spadku klubu do drugiej ligi, Trezeguet najpierw pomógł im powrócić do najwyższej klasy rozgrywkowej, a później kontynuował swoją przygodę w klubie w kolejnym sezonie. Stał się ulubieńcem kibiców, ale nie trenera, który zdecydował się odstawić kapitana od składu pomimo wielkich protestów w klubie. Trezeguet, podobnie jak kilku jego kolegów, kończyli karierę w dwa tysiące czternastym roku podczas historycznego pierwszego sezonu indyjskiej Super League. Innymi zawodnikami kończącymi tam kariery byli między innymi Alessandro Del Piero, Robert Pires, David James czy Fredrik Ljungberg. Klub, w którym występował Trezeguet, rozwiązano po pięciu latach. Jego syn Aaron, urodzony w dwutysięcznym roku, miał możliwość zostania profesjonalnym piłkarzem, lecz wybrał zupełnie inną dyscyplinę sportu. Jest zawodnikiem Muay Thai dziedziny kickboxingu. A czy wy macie jakieś wspomnienia dotyczące kariery Davida Trezeguet? Czy mógł wyciągnąć z niej więcej? Co by się stało, gdyby ostatecznie grał dla reprezentacji Argentyny lub gdyby trafił do P S G zamiast do Monaco? Dajcie znać w komentarzach. Subskrybujcie kanał po więcej piłkarskich materiałów i zostawcie łapki w górę, jeśli Wam się dzisiaj podobało. Ode mnie wszystko. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.